Hejka, witajcie na moim kanale. Jestem Agata i zapraszam na krótki filmik o tym, co kupiłam w Pepco. Są to takie rzeczy do przechowywania raczej. Wprowadziłam się na nowe mieszkanie i potrzebuję tutaj dużo po prostu różnych pudełek i koszyczków i tego typu spraw. No coś w ten deseń. I dzisiaj zrobiłam zakupy. Pomyślałam, że po prostu pokażę, co kupiłam. Może kogoś zainspiruję. Pokażę też, jakie są w tej chwili ceny i jak to z jakością. Tutaj mam paragon. Za wszystkie te rzeczy zapłaciłam 167,80. Pierwszy taki pojemniczek wpadł mi w oko, dlatego że no jest uroczy. Jest okrągły, taki właśnie z tymi takimi ala drewienkami. Tutaj mamy taką dyktę dosyć mocną. Materiał taki właśnie ala len. Zalecam, żeby właśnie dokładnie przyglądać się temu materiałowi, dlatego że ja wypatrzonych miałam tego typu koszyczków kilka, ale okazało się, że jak tak się przyjrzałam, to ten materiał niestety był brudny, jakiś poszarpany. Udało mi się wyłowić ten tutaj oto i jestem z niego bardzo zadowolona. Cena 17 zł. Mamy tylko info, że to jest bambus, a 30% MDF i 20% lnu. No to powiem, że jestem w szoku, bo ja myślałam, że to jest coś a la len, ale jednak to jest prawdziwy len. Więc za 17 zł. Super. Kupiłam sobie też dwie takie podkładki właśnie na ten brązowy stół. Miałam tutaj wcześniej też z Pepco takie oto podkładki, ale one jakoś nie przypadły mi do gustu. Wolę chyba coś w taki deseń ala bardziej naturalny. I tutaj mam takie słomkowe te podkładki, bardzo ładne. Podobają mi się, że nie są takie mocno zabudowane, tylko ten kolor tego brązowego blatu tutaj no ładnie moim zdaniem wygląda. I taka jedna podkładka kosztuje 15 zł i jest to średnica 38 cm. Kolejne pudełko to takie kwadratowe za 25 zł. Podoba mi się, że tu jest takie ala drewienko, tu mamy materiał i jest ten koszyk usztywniany, w środku jest czarny. Taki właśnie wzór biało-czarny, mi się to podoba. Powędruję do mojej biało-czarnej łazienki. Tak przy okazji, oczywiście jak to w Pepco, wzięłam sobie taki ręczniczek 30 na 50 za 6 zł.
Potrzebowałam czegoś takiego właśnie małego, niedużego, żeby zawisło koło umywalki. No proszę, ma nawet ten certyfikat, więc super. Nawet nie zauważyłam, szczerze mówiąc, w sklepie. Kolejne zaskoczenie, jest to 100% bawełna, więc jak za 6 zł taki ręczniczek, no to super. Przy okazji wzięłam worki na śmieci, to jakieś groszowe sprawy, taki ala druszlaczek. Bardzo mi się spodobał, dlatego że nie jest on bardzo duży. Właśnie jest taki, mam wrażenie, poręczny, jest metalowy, czarny i też bardzo tani. <laughs> Już kosztował 7 zł. No jest tutaj informacja, że jest to sito, 18 cm ma średnicy. Wzięłam sobie też takie trzy koszyczki, pudełeczka. Wpadły mi w oko, dlatego że są takie jakby plecione i te kolory mi się bardzo spodobały. Czarne. Ja mam kuchnię też czarną i mam ogólnie dużo motywów czarnych. I też ten taki beżowy też mi się spodobał kolor. Jest bardziej naturalny i taki uspokajający. Po prostu jak na niego spojrzałam, to jakoś miło mi się <laughs> zrobiło, więc go wzięłam. A wzięłam go też dlatego, że on jest bardzo tani, bo kosztuje tylko 5 zł, czyli za te dwa koszyczki zapłaciłam dziesiątkę. One są bardzo przyjemne, ten materiał jest przyjemny. Tu są takie druciki, które usztywniają. No tutaj nie jest usztywniany ten spód, ale bardzo dobrze to wszystko wygląda. Jest to też fajnie zrobione. Czasem coś tu gdzieś wystaje, ale ogólnie jak tak patrzyłam właśnie w sklepie, to jakość moim zdaniem jest na 5. Z tego samego jakby modelu wzięłam sobie też większy, czarny, dlatego że chcę właśnie na jakieś takie kuchenne rupiecie, które w szufladzie mi się walają, nie mam gdzie po prostu włożyć jakichś takich drobnych rzeczy. No jest przepiękny. A ile kosztował ten większy? Kosztował 7 zł. Kolejne pudełeczko kosztowało mnie 10 zł. Jest to funkcjonalny koszyk. <laughs> Tak jest zatytułowany. Bardzo mi się podoba, zwłaszcza te właśnie takie ala skórzane elementy, takie szycie. On jest też usztywniany, w środku ma taki materiał właśnie ala lenowy i tutaj też ma taki materiał.
Kolor taki beżowo-brązowo-czarny, bardzo subtelny i na jakieś takie różne rupiecie i jest bardzo leciutki. Kolejne pudełko to było pudełko na dziale doniczkowo-osłonkowym. Jest to taka drewniana skrzynka z takim właśnie efektem trochę postarzanym. Taka rozmyta farba, tutaj mamy jakiś sznurek z jakimś takim serduszkiem. Sweet. <laughs> No i tutaj to tak wygląda, ma takie rączki. Jest dosyć ciężkie, bo jest to drewno. I mamy tutaj cenę 25 zł. Były różne też rozmiary, jak to w Pepco, czyli większe, mniejsze. Były też takie bardziej kwadratowe. Minus jest taki, że ta farba niestety schodzi. Chyba jest to taka farba trochę kredowa. Nie jest to właśnie chyba zabezpieczone żadnym lakierem, więc ta farba no troszeczkę zostawia po sobie ślad. I ostatni koszyk, który upolowałam i był to faktycznie ostatni w Pepco, w którym byłam, a bardzo mi się spodobał. Ma się takie wrażenie, że jest to coś naturalnego. I ten koszyczek naprawdę jest świetnie zrobiony, nic tutaj nie odstaje. I żałowałam właśnie, że był tylko jeden, ostatni w tym Pepco i tylko taki rozmiar, bo gdyby było więcej, to chętnie bym zakupiła po prostu jakiś cały taki zestaw, bo uważam, że jak za 25 zł, bo tyle ten koszyczek kosztował, to naprawdę się opłaca. No jest świetny, jest bardzo tutaj widać i taki sztywny, będzie na pewno wytrzymały. Też to dno jest bardzo takie mocne, stabilne, nic tu się jakoś nie przesuwa i nie odkształca. Bardzo mi się podoba. No jest naprawdę świetny. Także tyle tych moich zakupów. Myślę, że od czasu do czasu warto wybrać się do Pepco. Nie ma też co popadać w jakiś konsumpcjonizm, ale kiedy naprawdę mamy potrzebę, to za niewielkie pieniądze możemy bardzo fajne rzeczy upolować. Dzięki za oglądanie, do następnego razu. Pa!